Hej, cześć, siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z nowości z innych gier. No i co widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy sobie na Steamie, gdzie od dzisiaj do 9 września, czyli do poniedziałku jest festiwal eksploracji kosmicznej. No i tutaj w skład właśnie tego festiwalu wchodzą różne gry, demo właśnie z kosmosu. Gierki przecenione niektóre. No całkiem fajnych cenach widzowie niektóre gry. Naprawdę tych gier jest, jak widzicie widzowie, dużo, duża ilość. Niektóre w lepszych cenach, niektóre w troszkę gorszych, ale jakaś tam zniżka jest. No i co widzowie, tutaj są różne gry o tematyce właśnie kosmosu, czy to budowy, czy jakieś strzelanki, takie różne rzeczy, jakieś fabuły, no różne rzeczy naprawdę. No i co widzowie, myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dać łapki w górę oraz skomentować tego odcinka, no bo zawsze coś na kanale ciekawego się pojawia, tak jak właśnie ten film, czy też filmy z Epic Gamesa z darmowych gier. Na przykład w tym tygodniu będzie tam Football Manager 24 chyba i tam Sniper Ghost Warrior w czwarteczek, więc no w czwartek was widzowie na odcinek zapraszam właśnie z tych darmowych gierek z Epic Games. Zapraszam was widzowie na Discorda, gdzie są właśnie informacje na temat czy to festiwali, czy jakichś wydarzeń ze Steama, czy też z darmowych gier z Epica, czy też z nowości z World of Tanks Blitz, kodów bonusowych i wszystkich innych rzeczy. No i co widzowie, myślę, że w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i hej!